Ale żeby na mnie nie spadł!
No jest!
Ja się zajeb.
Pierwsze cięcie. <laughs> Patryk rąbie drewno. No nie wierzę. Dajesz!
Daję. Kurwa się wyklepie, Andrzej.
<laughs> Dajesz, dajesz, bo to na czas. Mały, raz z góry, raz z dołu. Pod kątem.
Zamknij się.
I samo pęknie.
Jak to było? Aluminium?
To jest aluminium.
<laughs> Takie drzewko chłopak chce obciąć. A obok piła stoi.
To postaw piłę z boku.
Zamknij się, kurde, denerwujesz mnie.
<laughs>
Ty, postaw piłę już włączoną. <laughs>
No.
Dobrze idzie.
Patryk.
A ty.
Ale już obciął, kurde. Jeszcze trzy dni. <laughs>
Żebyś nie uciekał tak jak Adam.
A może kopnij, to już samo poleci. <laughs> Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Kurde, długo ci to idzie. Już minuta dwadzieścia.
Zamknij pizdę!
Minuta dwadzieścia. Wiesz, bo to nudne się zrobi, jak to pójdzie na YouTube.
Ludzie.
<laughs> Jak będzie się oglądać. <laughs> Ja myślałem, że ty rach ciach i będzie koniec. No gdzie, jak nawet w połowie nie jesteś jeszcze.
Zamknij ryj.
<laughs> Ty już nie trafiasz w to nawet. Jedziesz. Ona jest tępa, czy mi się wydaje? <laughs> Co ty gadasz?
Chłopie.
To tak jakbyś młotem walił. Może obuchem wal, będzie lepiej. <laughs>
Zamknij się.
Andrzeju.
Andrzeju, nie denerwuj się.
No Pepuszko, już. To już chyba ostatni cięcia, co?
Jak zaczynałem, to było ostatnie.
<laughs> Może pomóc ci chwilę. Nie, ja nie mogę, bo jak ja kameruję, mały ma obciąć. Dajesz!
Ale chujowa siekierka.
Dobra jest, tylko ty jesteś do dupy. <laughs> To nawet się jeszcze nie rusza, mocno. Mhm. Gdzie malutki nabrałeś takiej wprawy?
On ma sam się przewrócić, ten szwagier.
<laughs> Jo.
<laughs> Mały, ładnie, jeszcze trochę. Jeszcze z pięćdziesiąt kilometrów i będzie dobrze.
Siekierka się wykleje.
Proszę bardzo, przez taki czas tyle tylko obciął. <laughs>
Nie tyle, tylko aż.
Eee, proszę bardzo. No, można powiedzieć, że grubość prawie jest. Ale spokojnie ty, ja tu... Ten jaki chłop. No ale Patryk. Jeszcze tak trzydzieści lat pracy i zawodowy drwal, nie?
A jaki napakowany by był.
<laughs> Ej, zasłaniasz teraz.
Kurwa, siły nie mam.
<laughs> Przegrał z drzewem.
Nie, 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 nie.
Te do jaja na komórce.
<laughs>
No, no.
Ale mały twardy jest, nie daje się. Nie! Miałeś obrąbać do końca, poszło, kurde. Teraz...
Chciał zaprosić, żeby pociął go.
I musisz, teraz mi, Michałowi musisz jeszcze ten. Ale to tak właśnie, musisz to jeszcze obkroić do końca, bo tu ja tu widzę do końca, to to nie jest zrobione. <laughs>
Koniec, chuj.
I to koniec, nie jest obcięte.
Padło, padło.
Ja to lewą obetnę sam, jedną ręką. O nie, jednak nie. Patryk, co jest? Co się stało? Przegrałeś z drzewem.
Położyłem, położyłem.
<laughs> Ale nie obciąłeś do końca.
Zamknij ryj.
Mogę, spróbuję ja.